Podejmowali drużynę Luksemburga i jak doskonale wiemy, pewnie wygrali trzy do zera. siedem i pół tysiąca widzów na obiekcie Legii i oto sytuacja, po której padł pierwszy gol. Świetnie Mirosław Trzeciak, z pewnością bohater tego spotkania i kapitan polskiej drużyny Jerzy Brzęczek zdobywa prowadzenie. Początek był trudny, ale potem naszej drużynie grało się coraz lepiej. Tym bardziej, że Luksemburczycy po tym faulu Brisensa kończyli mecz w dziesiątkę. Faul na Trzeciaku i słuszna decyzja arbitra, który wyrzuca piłkarza gości z boiska. dziesięć minut przed przerwą dośrodkowanie Tomasza Iwana i Andrzej Juskowiak, który wystąpił tym razem w pierwszym składzie, zdobywa drugą bramkę dla polskiego zespołu. A to już druga połowa, Piotr Świerczewski, Mirosław Trzeciak bez większych problemów ustala wynik meczu na trzy do zera.